Szanowni Państwo, tutaj w centrum Piastowa spotykamy się tradycyjnie dziesiątego listopada w przeddzień Narodowego Święta Niepodległości. Świętujemy sto czwartą rocznicę tego wielkiego wydarzenia. Wydarzenia, które zostało wymodlone, wymarzone i wywalczone przez kilka pokoleń naszych poprzedników, którzy nie mogli, tak jak my dzisiaj, cieszyć się z życia w wolnej, niepodległej, suwerennej ojczyźnie. Dzisiaj i jutro będziemy wspominać w tych dniach listopadowych cały szereg wspaniałych postaci, polskich patriotów, którzy podejmując wysiłek walki na wielu frontach, wysiłek walki zbrojnej, ale także dyplomatycznej, prowadzenia y, akcji na rzecz wolnej ojczyzny, y, także akcji charytatywnej. Tutaj komitet y, zawiązany przez Henryka Sienkiewicza w Szwajcarii często znika nam z pola uwagi, ale wykonał ten komitet wielkie, wspaniałe dzieło. Y, Na rzecz niepodległości zabiegali o przywrócenie wolnej Polski na mapę świata wielcy artyści z Ignacym Janem Paderewskim, pierwszym premierem rządu już niepodległej Polski w roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym. Szanowni Państwo, dziesiątego listopada to dzień, w którym powrócił z niemieckiej niewoli do odradzającej się Warszawy, odradzającej się stolicy Polski, odradzającego się państwa polskiego wrócił brygadier Józef Piłsudski w towarzystwie swego asystenta, późniejszego naczelnego wodza Polskich Sił Zbrojnych na uchodźstwie, generała Kazimierza Sosnkowskiego. Wracali do Warszawy po to, by podjąć wielkie dzieło odbudowy ojczyzny. Przed chwilą zaśpiewaliśmy polski hymn narodowy, Mazurek Dąbrowskiego. Śpiewamy dzisiaj cztery zwrotki. Taki jest obowiązujący kanon tej pieśni.
Ale jeśli wrócimy znowu do jego korzeni, do, do momentu, gdy dwieście dwadzieścia pięć lat temu, bo dokładnie ta rocznica w tym roku mija, napisania Mazurka Dąbrowskiego przez wybitnego polskiego patriotę, też często gdzieś znikającego nam z pola uwagi, wielkiego i parlamentarzysty, ale także i wojskowego, i twórcę, twórcę, prawodawcę także, senatora i prezesa Trybunału Konstytucyjnego Józefa Wybickiego. Akurat w tym roku przypada jego dwieście dwudziesta rocznica śmierci tego wybitnego Polaka. I to jest dobra okazja, by przypomnieć tę postać wspaniałą, która wpisała się tak niesłychanie w sposób mocny w dzieło walki o Polskę niepodległą. Józef Wybicki kojarzy się przede wszystkim jako twórca Mazurka Dąbrowskiego, naszego hymnu narodowego, ale musimy też pamiętać o tym, jak wielkie dzieło stworzył on na wielu polach swojej niezwykłej aktywności.
Powiem krótko, że tak jak sto cztery lata temu Polska walczyła o odzyskanie niepodległości, suwerenności, tak dzisiaj Ukraina o nią walczy jeszcze. Jest to krwawa wojna, która codziennie, codziennie tam giną ludzie, setki, setki ludzi. Ta solidarność Polski, solidarność świata jest tam bardzo odczuwalna i za to też chciałbym bardzo serdecznie podziękować za wszelkie formy wsparcia dla Ukrainy. My niesiemy tam na miejscu jako też duszpasterze, jako, jako różne organizacje medyczne, społeczne, pomoc tym ludziom. Na początku ta pomoc była bardzo spontaniczna, bardzo wielka. W tej chwili, kiedy tam nadal trwa wojna, kiedy zbliża się zima, to ta pomoc dla tej ludności tam na Ukrainie jest w szczególny sposób teraz potrzebna. I próbujemy właśnie koordynować różne formy pomocy, aby tym ludziom tam za wschodnią granicą ulżyć, aby właśnie mogli, ta pomoc dla nich mogłaby być właśnie bardzo, bardzo pomocna.
Będziemy nadal z naszej strony robić wszystko, aby pomóc, pomagać tym ludziom. Będziemy modlić się, aby ta wojna jak najszybciej się skończyła, aby również Ukraina, Ukraińcy mogli świętować też zakończenie tej brutalnej wojny, aby mogli żyć bezpiecznie i w pokoju.
Jesteśmy tutaj, jak widzicie, z różnych środowisk. Mamy różne pomysły na Polskę, kierujemy się różnymi wartościami, ale łączy nas fundamentalna sprawa. Miłość do ojczyzny. Wszyscy jesteśmy Polakami i wszyscy bardzo kochamy nasz kraj. sto cztery lata temu Polska i Polacy musieli siłą wydrzeć niepodległość. Musieli się najpierw ze sobą zgodzić. Doszło do kompromisu. I choć oni też się wtedy różnili, to na samym końcu zjednoczyli się. I zrobili to dla przyszłości swoich dzieci i wnuków. Trochę tak jak my dzisiaj myślimy o przyszłości swoich dzieci i wnuków. Ale jak dzisiaj może przejawiać się ta miłość do ojczyzny? Może przejawiać się w rzeczach małych i wielkich. Może przejawiać się w obliczu zagrożenia, ale też na co dzień. I w ciągu wielu lat zbudowaliśmy bezprecedensową bazę współpracy europejskiej. Dzięki współpracy w naszym kraju i w Europie od siedemdziesięciu siedmiu lat nie było wojen. Nasza obecność w Unii Europejskiej to jest nasza racja stanu. Innym przykładem czynów wielkich, patriotycznych jest ten gigantyczny zryw serc Polaków w pomocy naszym sąsiadom Ukraińcom, którzy bohatersko walczą o niepodległość. I ten płomień wolności tli się w sercach Polaków i w sercach Ukraińców. Patriotą można być również na co dzień, szanując swojego bliźniego, szanując kobiety, nauczycieli, osoby wychowujące dzieci z niepełnosprawnością, różne grupy. I to jest właśnie prawdziwa miłość do ojczyzny.
I pragnę się w tym miejscu zwrócić do młodych Polek. Cenimy was. Cenimy was i wasz gigantyczny trud w wychowywanie przyszłego pokolenia. To jest wielkie zadanie. I to wy dzisiaj jesteście bohaterkami i wzorem dla wielu mężczyzn. Jesteście damami stanu, naszej codzienności. Kryzys klimatyczny, pandemia, wojna za naszą granicą. Dzisiaj potrzebujemy współpracy jak nigdy wcześniej. Dlatego szukajmy wszystkiego, co nas łączy, a nie co nas dzieli. A łączy nas Polska, łączy nas niepodległość. Dziękuję bardzo.
Jednoczenia, jednoczenia Polaków wokół idei e, wolności, wokół idei niepodległości. E, chciałbym tylko przypomnieć, że dokładnie sto cztery lata temu, jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, Rada Regencyjna sprawująca z nadania okupacyjnych władz niemieckich władzę w Królestwie Polskim w wyniku zrywu narodowościowego Polaków wykorzystującego osłabienie zaborców kończącą się właśnie wojną światową, przekazała władzę wojskową liderowi tego zrywu, Józefowi Piłsudskiemu, powracającemu z ponadrocznej niewoli w Niemczech. Chciałbym dodać, że mm, chciałbym zwrócić uwagę na wielką rolę, którą w odzyskaniu niepodległości pełnili inni wielcy patrioci. Ignacy Paderewski, który poprzez swoje działania za granicą, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, przyczynił się do tego, że ówczesny prezydent Stanów Woodrow Wilson uruchomił mechanizmy, które spowodowały, że Polska w ostateczności, w ostatecznym rozrachunku uzyskała niepodległość. Akt, który Rada Regencyjna uzyskała sto cztery lata temu, dał początek nowej polskości, nowej polskiej państwowości. Dał Polakom szansę i możliwość odbudowania naszego państwa, odrodzenia go na mapie Europy. Nie zmarnowaliśmy tej szansy. Niezwykła mobilizacja sił i ducha Polaków spowodowała, że zaledwie dwa lata później, w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym, obroniliśmy naszą ojczyznę, a niektórzy twierdzą również, że całą Europę przed najazdem bolszewickim, przed najazdem Rosji Radzieckiej, oddając w ten sposób, od nas, oddalając w ten sposób od naszego kraju na dwadzieścia pięć lat ekspansję, ekspa, ekspansję komunistycznej ideologii.
Dziś, gdy tuż za naszą wschodnią granicą nasz i historyczny i do niedawna hegemon Rosja rozpętała kolejną imperialną wojnę z wolnym narodem ukraińskim, musimy tym bardziej dbać o dobrą, partnerską, europejską współpracę i szukanie prawdziwych sojuszników. Nasze własne historyczne doświadczenia uczą wyraźnie, że nadmierna wiara jedynie we własne siły nie wytrzymuje konfrontacji z brutalną i przeważającą potęgą. Nie sięgając na, po przykłady do historii, czym byłaby Ukraina w tej obecnej wojnie bez wsparcia Polski, Europy i większości państw świata. W takim więc dniu, jak dzisiejsze święto odzyskania niepodległości, powinniśmy szczególnie pamiętać i głośno apelować. Wolność i niepodległość wywalczona sto cztery lata temu przez naszych ojców i dziadów nie jest nam dana raz na zawsze. Naszą historyczną, pokoleniową powinnością wobec naszych dzieci i wnuków jest zadbanie o przekazanie im tego dobra, jakim jest życie w wolnym kraju, i z pełną troską oraz odpowiedzialnością wobec historii musimy ten pokoleniowy obowiązek wypełnić. Dziękuję bardzo.
Kombatanci i weterani walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy Piastowa, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do apelu tu przed pomnikiem w Parku Niepodległości w Piastowie, aby uczcić wszystkich, którzy na przełomie dziejów walczyli o niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej. W dniu jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku odrodziła się wolna Polska. Dzisiaj my, spadkobiercy polskiej tradycji niepodległościowej, sięgamy do skarbnicy dokonań naszych walecznych przodków. Wołam idących szlakiem ku niepodległości konfederatów barskich, kosynierów generała Tadeusza Kościuszki, legionistów generała Jana Henryka Dąbrowskiego, wiarusów księcia Józefa Poniatowskiego, podchorążych bohaterów Nocy Listopadowej oraz powstańców listopadowych i styczniowych. Stańcie do apelu! Wzywam legionistów Józefa Piłsudskiego, żołnierzy korpusów polskich w Rosji oraz Błękitnej Armii, powstańców wielkopolskich i śląskich, obrońców Kresów Wschodnich i Lwowa, kadetów, harcerzy, strzelców, sokolich, drużyniaków, członków innych organizacji niepodległościowych oraz młodzież szkolną i akademicką. Stańcie do apelu!
Ciebie wzywam, marszałku Józefie Piłsudski, który w dniu jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku stanąłeś na czele odrodzonego Wojska Polskiego. Wołam współtwórców niepodległego państwa polskiego, Wincentego Witosa, Wojciecha Korfantego, Ignacego Daszyńskiego, Ignacego Paderewskiego, Romana Dmowskiego oraz generałów Józefa Hallera i Józefa Dowbor-Muśnickiego. Stańcie do apelu! Wzywam żołnierzy, którzy własną krwią i ofiarą życia wykuwali niepodległość oraz granice drugiej Rzeczypospolitej. Wołam obrońców ojczyzny, którzy w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku dali przykład światu, jak należy bronić wolności i niepodległości. Stańcie do apelu! Wołam żołnierzy polskich ze wszystkich frontów drugiej wojny światowej. Przywołuję obrońców ojczyzny z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, bohaterów podziemnego państwa polskiego, żołnierzy polskich sił zbrojnych na Zachodzie, pierwszej i drugiej Armii Wojska Polskiego oraz powojennego podziemia niepodległościowego. Stańcie do apelu! Wołam żołnierzy polskich, którzy oddali swe życie w różnych regionach świata w imię praw człowieka i demokracji. Stańcie do apelu! Do was zwracam się, potomni. Niech bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej i ich czyny pozostaną na zawsze w waszej pamięci, w historii Polski i dziejach narodu polskiego. Chwała bohaterom!
Rządco i Panie narodów, z ręki i karności Twojej racz nas nie wypuszczać, a za przyczyną Najświętszej Panny, Królowej naszej, błogosław Ojczyźnie naszej, by Tobie zawsze wierna chwałę przyniosła imieniu Twemu, a syny swe wiodła ku szczęśliwości. Wszechmogący, wieczny Boże, spuść nam szeroką i głęboką miłość ku braciom i najmilszej Matce, Ojczyźnie naszej, byśmy jej i ludowi Twemu swoich pożytków zapomniawszy, mogli służyć uczciwie. Ześlij Ducha Świętego na sługi Twoje, rządy kraju naszego sprawujące, by wedle woli Twojej ludem sobie powierzonym mądrze i sprawiedliwie zdołali kierować. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Ksiądz Piotr Skarga.
Wieniec składają burmistrz miasta Piastowa wraz z przewodniczącą Rady Miejskiej w Piastowie. Wiązankę składa delegacja Rady i Zarządu Powiatu Pruszkowskiego.
Wiązankę składa delegacja Ochotniczej Straży Pożarnej w Piastowie. Wiązankę składa delegacja Miejskiego Ośrodka Kultury w Piastowie. Zapraszam delegację Mazowieckiej Wspólnoty Samorządowej. Zapraszam delegację Wspólnoty Samorządowej Nasz Piastów. Zapraszam delegację Stowarzyszenia Samorządowy Piastów. Wiązankę składa delegacja Koła Koalicji Obywatelskiej w Piastowie razem z panią poseł. Wiązankę składa delegacja Koła Prawa Sprawiedliwości w Piastowie.
Dobiegła końca nasza uroczystość poprzedzająca Święto Niepodległości dziesiątego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, w sto czwartą rocznicę tego wielkiego wydarzenia, gdy Polska na powrót wróciła na mapę Europy. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim Państwu, którzy zechcieli wziąć w niej udział i przybyli, byśmy razem uczcili pamięć bohaterów polskiej niepodległości. Dziękuję pocztom sztandarowym, dziękuję delegacjom szkół, przedszkoli, wszystkich instytucji miejskich. Dziękuję serdecznie naszym szczególnym gościom. Była przez chwilę z nami pani poseł Kinga Gajewska, niestety musiała już opuścić nas, ale dziękujemy za tę obecność. Dziękuję serdecznie księdzu Adamowi Boguszowi, który przyjechał do nas z Lwowa. Dziękuję księdzu proboszczowi Maciejowi Chwarściankowi, proboszczowi parafii Chrystusa, przepraszam, świętego Michała Archanioła Dziękuję panu staroście Krzysztofowi Rymuzie i przedstawicielom Zarządu Powiatu Pruszkowskiego, panu Michałowi Landowskiemu, panu sekretarzowi powiatu i panu Zdzisławowi Brzezińskiemu. Dziękuję przewodniczącej Rady Miejskiej, pani Agacie Korczak i wszystkim radnym, którzy są dzisiaj wśród nas. Dziękuję pani burmistrz Marii Makowskiej, dziękuję wszystkim. Dziękuję panu przewodniczącemu Rady Powiatu Pruszkowskiego. Dziękuję strzelcom Rzeczpospolitej za piękną asystę podczas dzisiejszej uroczystości. Dziękuję szkołom, delegacjom szkół i dziękuję wszystkim mieszkańcom Piastowa, którzy wzięli udział w dzisiejszej uroczystości.